Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Autovloga, ale dzisiaj tak wyjątkowo nie z samochodu, ponieważ nie mam tutaj dostępu do, do mojego auta, ale pomyślałem, że wykorzystam jeszcze tutaj jeden z ostatnich dni odpoczynku i nagram coś, żeby nie było pustki na kanale i żeby, żeby też te myśli mogły jakoś cokolwiek może zmienić u innych ludzi. I kolejne pytanie, które będzie tutaj myślą przewodnią tego akurat filmiku, to będzie kwestia, czy krypto nie są sprytnie zastawioną pułapką na ludzi. Ponieważ ostatnio już widziałem takie, takie opinie, ja też sam poniekąd pośrednio poruszałem już ten temat, że krypto może być taką pułapką. Oczywiście od razu też powiem, że to, że jeżeli ja o czymś mówię, poruszam jakiś temat, to nie jest tak, że ja w to wierzę, że jestem za tym kompletnie. Nie, ja po prostu staram się krytycznie podchodzić do takich, do takich kwestii i po prostu patrzeć krytycznym okiem na różne wydarzenia, tym bardziej jeżeli wkoło jest tylko, wiecie, sam miód i wszyscy są nastawieni bardzo pozytywnie, nie widzą żadnych zagrożeń. A o takich zagrożeniach, myślę, trzeba mówić, trzeba to rozważać i trzeba brać to pod uwagę. Tak jak, także od razu mówię, to, że ja o tym mówię, to nie znaczy, że jestem za tym, żeby uregulować krypto, żeby to kompletnie zniszczyć. Nie, bo też jadę na tym samym wózku, tak samo jak, jak wy wszyscy, więc e, zależy mi na tym, żeby było dobrze, ale też od razu widzę to, co się dzieje i chciałbym po prostu ostrzegać też ludzi, ponieważ widzę, że te tematy były jakoś pomijane. Też ostatnio, jak e, widziałem, jak takie pytania były, były zadawane różnym, powiedzmy, influencerom z, ze świata krypto, no to ten temat po prostu był przemilczany kompletnie, nie? Czyli jakby, jakby tego tematu w ogóle nie było. A w odpowiedzi jest coś takiego, nie ma żadnego problemu, nikt ci tego nie jest w stanie uregulować, zawsze będziesz w stanie to wymienić sobie w jakimś kantorze i tak dalej, i tak dalej, że krypto nie, nie jest, że nikt nie jest w stanie w ogóle tego, tej fali zatrzymać, która już się dzieje. No ale pytanie, czy, czy, czy tak faktycznie jest, bo patrząc na, na ostatnie informacje o tych, o tych regulacjach, powiedzmy prywatności portfeli kryptowalut, które tutaj Unia Europejska będzie forsować, no to zasadnym jest zapytać się, czy to właśnie nie prowadzi w kierunku takiej totalnej cenzury. I myślę, że niestety, ale wielu ludzi, którzy, um, którzy przyszli tutaj do tego świata krypto, okej, okej, to są ludzie, którzy jakby mm, wywodzą się z takich um, idei bardzo, bardzo wolnościowych i to jest dobre, ja, ja, ja sam jestem tego przykładem. Um, natomiast e, tutaj skupiłbym się na, na tej jednej ważnej kwestii, czy, czy to właśnie krypto będzie tym ostatnim bastionem naszej wolności, czy to na przykład nie jest gotówka, albo ogólnie taki, okej, gotówka jest walutą, to nie jest, to jest, to nie jest typowy pieniądz, ale czy na przykład to, to nie będzie właśnie taki pieniądz do wymiany, typu, nie wiem, złoto w małych ilościach, albo właśnie srebro w jakichś takich drobnych monetach.
Czy to, czy myśmy się właśnie, czy nie powinniśmy się właśnie bardziej na tym tutaj skupić, a niekoniecznie bronić tylko i wyłącznie, że to krypto będzie tym całym ratunkiem, tą bezpieczną ostatnią przystanią, tym okrętem, który nas będzie w stanie przez ten, przez ten cały problematyczny świat jakoś przewieźć. I że, i że to właśnie krypto będzie tym czymś, co jest odporne na cenzurę, na jakieś zakazy, bany i tak dalej. Moim zdaniem właśnie tak nie jest, bo jak sobie popatrzycie, no to tak jak już też wcześniej w poprzednich filmikach mówiłem, ten rynek krypto jest bardzo mało płynnym rynkiem w momencie, kiedy zabralibyśmy te bramki wejścia, wyjścia, czyli kiedy po prostu, wiecie, weszłyby jakieś regulacje, które narzucają na przykład na, na, na rozmaite giełdy obowiązek porządnego K Y C, a jak widzimy, w tym kierunku już praktycznie cały świat będzie zmierzał. Jak widzimy to, co teraz właśnie w Unii, w Unii Europejskiej się dzieje, no to śmiem wątpić, czy to, jeżeli mówimy oczywiście o tych jeszcze, powiedzmy, możemy tak to nazwać, mainstreamowych krypto, czyli Bitcoin i Ethereum głównie, tak? Że tylko to jest tutaj gwarantem ochrony przed inflacją, gwarantem tego, że możesz ten majątek sobie tam przetransferować, możesz go oczywiście sobie nim potem dysponować w dowolny sposób i nikt nie jest w stanie ci tego zabronić. No tak, ja się zgadzam, tylko wie, znowu dochodzimy do takiego momentu, że e, ta cała narracja się sypnie w momencie, kiedy naprawdę ludziom się zabroni wejścia czy wyjścia bez, bez takiej kontroli, jaka jest teraz. Oczywiście ja wiem, teraz każdy mi powie, e, bo takie głosy już też słyszałem, no ale tu nie ma problemu, możesz sobie takiego bitcoina, ethereum, obojętnie jakie krypto możesz sobie wziąć i wymienić w jakimś kantorze za gotówkę na przykład, albo za, nie wiem, złotego zęba czy za srebrnego gwoździa. Jasne, na ten moment tak, ale wiecie, mówienie, że jakiś jeden, czyli cała sieć małych, smutnych kantorów, które mają, nie wiem, kilkuset użytkowników i klientów, to jest cały rynek i to jest jakaś duża płynność i, i, i tego też nie można zamknąć, to jest po prostu śmieszne, bo z mojego doświadczenia powiem wam tak, wyjedźcie poza Polskę, to zobaczycie, jak ta adopcja jest, znaczy w którym, w którym, w którym momencie jest ta adopcja, tak, bo mówię, głównie w Polsce się o tym mówi, nie ma problemu, zawsze wymienisz byle gdzie, każdy ci to powymienia, są kantory, są bitomaty i tak dalej. No jasne, że tak, ale w innych krajach europejskich tego nie ma, to nie jest tak rozpowszechnione. I mówię, wyjedźcie tylko poza Polskę i nagle się okaże, że to, to ten świat, który jest rysowany przez, mówię, wszelkiej maści influencerów, szczególnie właśnie polskich, ale generalnie też z całego świata, no ta, ta, ta narracja się rozbija o ścianę w pewnym momencie, bo raz, że wszystko i tak jest liczone do, czy jak gdyby ta, ta cała wycena jest do waluty fiat, ale o tym teraz nie będziemy sobie rozmawiać, myślę. Bardziej chciałem się skupić na tym, czy to krypto właśnie to nie jest taka, taka sprytnie zastawiona pułapka na ludzi, którzy, wiecie, troszkę bardziej myślą, którzy są bardziej ambitni, którzy są w stanie robić troszkę lepsze akcje finansowe. No i czy to nie będzie właśnie coś takiego, co wszystkich ściągnie w tą taką strefę cyfrową, której się jakby nie patrzeć każdy boi, tak? Bo jak mówimy tutaj o C B D C, Wszyscy wiemy, że C B D C to będzie praktycznie koniec naszej wolności i, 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 i takiej swobody finansowej, bo wszystko będzie totalnie kontrolowane i na koniec jeszcze tak jak to w tych teoriach różnych jest, że nie przez różne jakieś banki, które tam podlegają jeszcze czemuś, tylko przez jeden bank centralny danego kraju i koniec. Czyli właściwie jesteś wystawiony jak na widelcu i państwo jest w stanie skontrolować wszystko, co robisz. Więc z jednej strony C B D C nie, ale z drugiej strony wszyscy mówią, że, że kryptowaluty jak najbardziej. No ale to moment, jeżeli, jeżeli zagrożeniem jest kwestia tego, że coś jest cyfrowe, jest to łatwe do, do wyśledzenia. Nie oszukujmy się, krypto nie jest całkowicie anonimowe. Krypto jest anonimowe w momencie, kiedy pójdziesz, wiecie, w okularach przeciwsłonecznych, z kapturem, gotówkę masz przy sobie, znowu właśnie <laughs> idziemy do tego momentu, że, że to ta, ta, ta gotówka będzie tutaj takim ostatnim bastionem anonimowości, pełnej swobody, nie wcale kryptowaluty, bo wiecie, wtedy idziecie sobie na przykład takiego bitomatu, kupujecie sobie, nie wiem, Ethereum czy jakiegoś tam Tethera i anonimowo gdzieś to przesyłacie, ale koniec końców znowu jest ten moment, kiedy będziecie chcieli wyjść, no to znowu musicie zrobić to w sposób anonimowy, czyli iść do jakiegoś innego bitomatu czy jakiegoś kantorka i tam sobie to anonimowo wypłacić, wziąć te pieniądze, schować do kieszeni i szybko wybiec, żeby was nikt nie widział. Wtedy jest to w pełni anonimowe. Tylko tak jak mówię po raz kolejny, wyjedźcie poza Polskę i zobaczycie, że tak to nie funkcjonuje. A to, że tam ktoś powie, no ale w Salwadorze możesz płacić, tak, a znajomy był w Tajlandii i on mógł sobie coś tam kupić, nie wiem, jakąś wodę czy, czy, czy bułkę i tak dalej. No ale to, wiecie, czy to jest, czy to jest ta adopcja, o której tutaj mówimy, o której, na którą każdy liczył już od, od, od wielu lat? Wiecie, to są takie opinie, że no teraz wielkie instytucje wchodzą, wszyscy nagle, wszyscy się nagle ładują. Um, ale jak chodzi o jakieś konkretne, konkretne dowody i przykłady, no to już nikt nie jest w stanie nic, nic tutaj sensowniejszego powiedzieć i mamy jakieś tylko naprawdę szczątkowe dane, które no nijak się mają do tej rzeczywistości, którą, którą byśmy chcieli. Czyli jest to, myślę, bardziej takie myślenie życzeniowe niż faktyczny stan. I ja w tych moich przemyśleniach po prostu nawołuję każdego, żeby sobie sam przeanalizował coś, sam przemyślał i nie brnął ślepo w, w jakieś, wiecie, opinie i w jakieś, w jakieś jedno zdanie, czy tam kilka zdań ludzi, którzy mają jakiś, jakiś tutaj e, wpływ na, na, na kształtowanie opinii. No mówię, niech każdy sam się przekona, wyjedźcie poza Polskę, weźcie sobie bitcoina, weźcie sobie jakiekolwiek inne krypto, spróbujcie tym płacić. No, no nie ma szans kompletnie. Okej, idźcie do jakiegoś kantoru, wpiszcie sobie, gdzie jest jakiś bitomat. To nie jest naprawdę Polska tylko i wyłącznie, gdzie macie tych bitomatów dosyć sporo, jakby nie patrzeć. Za granicą, mówię, nie jest to tak popularne. Z mojego doświadczenia wynika tak, że było wcześniej, ale natomiast po pewnym czasie widać, jakieś regulacje już wchodziły i no niestety pozamykali. Pozamykali to, czyli moim zdaniem to się nie rozwija tak, jak to, jak każdy liczył, jak każdy chciał, żeby się rozwijało, tylko po prostu, no niestety, ale jest taki regres widoczny. Ale mówię, to jest moja opinia, niech każdy sam się przekona, niech każdy sam spróbuje, przetestuje, żeby mógł wyrobić sobie tutaj swoje zdanie.
Więc właśnie, wracając do tego, do tej myśli przewodniej, czy nie jest to czasem tak, że my tutaj sami się jak gdyby zapędzimy w kozi róg na takiej zasadzie, że e, ta cała, powiedzmy, zabawa tutaj z krypto, tak, mówię, Ethereum, Bitcoin i, i te wszystkie inne główne krypto, czy to nie jest czasem taka pułapka na wszystkich ludzi, na tych, którzy jeszcze mają jakieś pieniądze, mają jakiś plan, żeby zrobić coś bardziej ambitnie, coś, coś zrobić inaczej, lepiej. Um, czy to nie jest tak, że jak my uciekniemy w to, to w pewnym momencie, kiedy naprawdę wejdą pewne już konkretne regulacje, bo na ten moment są jakieś takie zwykłe przepychanki, ale jak widzimy, no idzie to już w bardziej konkretną stronę i w momencie, kiedy naprawdę mm, zamknie się nam opcję wejścia i wyjścia z tego wszystkiego, jak faktycznie płynny będzie to rynek? Bo znowu wracając do tych smutnych kantorków, które obsługują naprawdę jakieś, nie wiem, kilkuset klientów może, które oferują jakieś takie dziwne, wiecie, no, no to nie jest płynny rynek, no ludzie naprawdę zamkną Binance, zamkną, nie wiem, jakiegoś, yy, znaczy zamkną, uregulują, tak, że, że to już przestanie być tak totalnie anonimowe, yy, gdzie to mówię, już są problemy, już trzeba robić takie chociażby podstawowe K Y C i już to ludzi trochę odstrasza. W momencie, kiedy wejdzie na przykład faktycznie jakiś, jakiś ban, jakiś zakaz, oby tak nie było oczywiście, ale mówię, patrzmy, patrzmy tak, wiecie, obiektywnie na to, co się dzieje, jak to faktycznie wygląda, w jakim to kierunku zmierza. Więc jeżeli jest to sprytnie zostawiona pułapka na to, żeby tam się władować i potem nie móc z tego wyjść, albo <laughs> tak jak tam już ktoś pisał w komentarzach, wymienić sobie te, te, te wirtualne monety na jakieś Pokemony czy inne jakieś takie śmieszne wirtualne, e, wirtualne stworki czy inne głupoty, e, no to, to możemy się po prostu troszeczkę zdziwić z tym wszystkim, nie? Jeżeli faktycznie, wiecie, to jest taka sprytnie zakamuflo-, zakamuflowana paszcza lwa, która jest na razie otwarta, nie? I nikt nie wie, że tam wchodzi, no to pytanie, czy, czy wiecie, lepiej wejść tam w całości, czyli właśnie wszystkim, co masz, tak jak wszyscy mówią, wszyscy, no większość mówię, tych znowu influencerów, um, głównie zagranicznych, tak, że słuchaj, kup, sprzedaj swój dom, sprzedaj wszystko, co masz, weź kredyt, idź kup bitcoina, nie, bo, bo, bo to jest jedyna opcja, żebyś się uchronił przed, przed inflacją, żebyś się uchronił przed, um, przed stratą, przed stratą pieniędzy, tak. I wiecie, wejść cały do tej paszczy lwa, jak ona się zamknie i nie będzie wyjścia, to jest koniec, to jest po was, nie? Więc ym, no, tu jest moje pytanie, czy nie lepiej zrobić to troszeczkę mądrzej, wiecie, nie wiem, wsadzić tylko, nie wiem, rękę czy obie ręce i jak się zamknie, to najwyżej nam urąbie te, te, te ręce, ale dalej można żyć, dalej można jakoś, jakoś mądrze, mądrze funkcjonować i nawet jeżeli to się nie uda tak w, w całości, tak jak to, wiecie, tak jak każdy myślał, no to jakby nie patrzeć, nie będziemy aż tak ym, wykończeni tym wszystkim, nie? E, czyli moim zdaniem właśnie należałoby troszkę bardziej krytycznie do tego podejść Jak zobaczycie w momencie, kiedy na przykład um, Unia Europejska narzuciłaby, ale wiecie, to nie jest tak, że to na przykład tylko w Unii będzie. Ktoś powie, a to będzie w Unii, a ja sobie pojadę gdzieś tam i tam tego nie będzie. No, no nie wiem, czy, czy na pewno tak to będzie wyglądało, bo jak widzicie na, na przykładzie ostatnich dwóch lat można w skoordynowany sposób przeprowadzić ogólnoświatową akcję, nie wiem, zamykania wszystkiego. I to się da zrobić. I, i, i nagle się okazuje, że jakieś małe wysepki, o których tam świat nie słyszał wcześniej, też się pozamykały, tak? Też wzięły udział w całej tej, tej, tej serii, która, która była. Czyli da się to globalnie wprowadzić, da się wprowadzić takie totalnie absurdalne rzeczy, a co dopiero, wiecie, jeżeli sobie faktycznie zrobią precedens, tak jak też w poprzednich odcinkach mówiliśmy. Oczywiście jak chodzi o tą kwestię tego banowania krypto, kwestię tych, tych regulacji, ja na ten temat będę kręcił w przyszłym tygodniu, myślę, odcinek, ale to już będzie w ramach kryptokomentarza, tak bardziej dokładnie. Więc to sobie tak bardziej dokładnie porozmawiam. Teraz mówię tylko takie wolne, luźne przemyślenia, czy to faktycznie nie idzie, nie idzie w tym, w tym kierunku tego, żebyśmy sami się złapali w tą pułapkę, pułapkę tej euforii, tego, że będzie dobrze, jesteśmy mądrzejsi, możemy za ka-, w każdej chwili możemy wymienić, są jakieś kantorki, które ci za gotówkę coś tam powymieniają. Na ten moment tak, ale słuchajcie, jak mówię, to są parę smutnych kantorków w Polsce. Naprawdę, wyjedźcie dalej i sami się przekonajcie, że to, to nie jest tak kolorowo, jak jakby się mogło wydawać. Zresztą, słuchajcie, nie trzeba dużo szukać, no jak robią konferencje na przykład, nie wiem, sympatyków bitcoina i nie da się płacić bitcoinem, <laughs> tylko trzeba płacić w dolarach, no to, to już samo przez się chyba mówi troszeczkę, w jakim to kierunku jest i jak daleko ta adopcja jest posunięta. Chociaż wszystkim by się wydawało, nie, adopcja tego już nic się, już nikt nie jest w stanie tego zatrzymać. Tak to, tak to jest przedstawiane, nikt tego nie zatrzyma, to już jest na takim etapie, że to już będzie leciało siłą rozpędu i, i nikt tego już nie zatrzyma. I co? I nagle się, nie mówię, że tak się okaże, oby się tak nie okazało, mówię, bo też nie jestem tego zwolennikiem, też by mi było e, źle z tym wszystkim, ale niestety warto, myślę, popatrzeć na to krytycznie. Warto patrzeć krytycznie, warto, warto skupić się na tym, że po prostu warto coś sobie przemyśleć, nie tylko ślepo patrzeć i wierzyć w jakieś, jakąś jedną narrację, która jest budowana, bo jak widzicie, te ostatnie tygodnie nawet pokazują, że wszystko się może diametralnie zmieniać, tak? Czyli wcześniej, nie wiem, Rosja mówi, banujemy krypto kompletnie, a potem nie, jednak nie banujemy, a potem w sumie banujemy, ale nie tak, nie tak bezpośrednio, ale potem w sumie zrobimy to tak, że, że, że to uprzykrzymy mocno, nie? Więc mówię, warto też pomyśleć, to nie chodzi o to, że oni na przykład zbanują krypto, że powiedzą, jak za używanie krypto będziesz miał, nie wiem, wyrok dziesięciu lat więzienia albo kara śmierci, tak? Albo na krzesło elektryczne was sadzą. Nie. Pamiętajcie, że zakazać czegoś można w bardzo prosty sposób, po prostu sprawiając, że to będzie nieopłacalne, że ludzie nie będą chcieli tego robić. I, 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 i to kompletnie wystarczy, żeby coś zniszczyć, więc jak widzicie, na ten moment to, to wszystko się tak, tak się to wszystko rozwija, że No, warto by było pomyśleć raz, że o dywersyfikacji mądrej, nie sto procent jeszcze w jedno, w jedno tutaj krypto mainstreamowe wejść i siedzieć i czekać i liczyć na to, że za chwilę będę miliarderem tutaj, tak? Nie, absolutnie nie i, i odradzam takie myślenie, dlatego też myślę, kręcę ten, ten, tą całą moją serię różnych, różnych vlogów z tymi różnymi przemyśleniami, żeby też ludzi troszkę pobudzić, tak jak powiedziałem, każdy powinien sam zacząć myśleć samodzielnie, podejmować takie decyzje inwestycyjne, nie iść za, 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 za jakimś jednym głosem, tylko po prostu patrzeć na to wszystko szerzej, tak? I, i jeżeli ktoś mówi, nikt nie jest w stanie ci, nie wiem, zabronić przesyłania peer-to-peer, oczywiście, że ci nie zabronią przesyłania peer-to-peer, ale tak samo nikt ci nie jest w stanie zabronić wymiany, nie wiem, ym, kapslami z Pokemonami. I możemy teraz się umówić, że teraz te, te kapsle będą, nie wiem, jakąś, jakąś walutą tutaj. Więc, a mówię, naprawdę ładowanie już totalnie, nie wiem, oszczędności życia, zastawianie domu, samochodu, brania kredytu po to, żeby, żeby wejść, jak to <laughs> mówi jeden tutaj z, z influencerów, w najtwardsze aktywo na ziemi i myśleć, że, że to mi zagwarantuje bezpieczną przystań, bezpieczną przy, przyszłość, emeryturę i tak dalej, no to, to trzeba się troszkę zastanowić nad tym wszystkim i myślę, że warto naprawdę krytycznie na to popatrzeć. Tak jak powiedziałem, popatrzcie troszkę szerzej, naprawdę. Nie patrzcie tylko przez pryzmat tego, co jest w Polsce, popatrzcie przez pryzmat tego, co jest ogólnie na całym świecie, jak to wygląda. To, jak na przykład em, zbanowanie, załóżmy, tych, tych rosyjskich firm na przykład wpłynęło na, na kwestię, nie wiem, krypto na, na Białorusi, tak? Um, uprzykrzyło im to mocno życie i mówię, wystarczy to uprzykrzyć i nagle się okaże, że ten rynek nie jest tak płynny, jak się wielu wydaje. To, że teraz możecie spokojnie sprzedać, kupić krypto, ten rynek jest niezwykle płynny, bo macie różne giełdy, mnóstwo giełd wielkich, gdzie tam jest, wiecie, ogromny, ogromny wolumen transakcyjny. To nie znaczy, że tak to zostanie. W momencie, kiedy naprawdę to mocno uprzykrzą i zostanie nam tylko wymiana peer-to-peer, bo pamiętajcie, to jest dalej przez scentralizowany podmiot. A sama wymiana peer-to-peer polega na tym, tak jakbyście w gotówką płacili, tak? Czyli musi być jeden, który płaci, drugi, który akceptuje tą płatność. I o ile dolarem, euro, nie wiem, frankiem, złotówką zapłacicie byle gdzie, no to bitcoinem, czy ethereum, czy X R P, czy jakąś inną kryptowalutą już nie zapłacicie. I mówię, trzeba to tak popatrzeć. Nie zakrzywiać sobie tej, tej, tej rzeczywistości, tylko popatrzeć na to naprawdę realnie, popatrzeć na to e, krytycznie, myślę, i, i, i tylko to będzie w stanie jakoś uchronić wasze, wasze myślenie i być może wasz majątek tutaj, tak? Um, no to tyle. Myślę, że nie będę Wam tu zajmował więcej czasu i, i z tą myślą was, was, was zostawię, tak? Czy jak tak patrzę, jeżeli się zamknie, nie mówię, że tak, ale jeżeli tak, jeżeli ona się zamknie, to czy będziecie tam cali, czy będziecie mieli tylko włożoną głowę albo, albo, albo ręce na przykład, nie? Także pomyślcie sobie to. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki, na razie, cześć.